Siemano, co ludzie wyrzucają do śmieci, oglądajcie i liczcie. No to, drodzy widzowie, jazda. Ale to się zaczyna. Na widoku położone, wyrzucone aniołki.
Chciałem powiedzieć aniołki Charlego.
Kolekcja rośnie, kolekcja rośnie, bo może być więcej w tych owiniętych gazetkach aniołek. Odsłaniamy, odsłaniamy.
O! Świecznik, tak? Taki nietypowy, nie widziałem takiego.
Nietypowy.
Nie widziałem takiego.
I jest następna gwiazda. Tym razem na baterię. Zaraz zobaczymy, jak świeci. Bateria włożona i pstryk. Wow, i pstryk.
Zaświeciła gwiazdka.
A no tak.
Coś tam brzęczy.
O, i bateria. I egipskie wzory.
Co to jest? Nie wiaderko, nie miska.
Wygląda na paterę. O Jezu!
O, o, o.
Ja nie mogę. To jest dopiero patera. Dziurkowana, ażurowo-serowa. Tylko myszki brak. Lakier to jest zajeb...
Fajne, fajne.
Yy. Made in... Chodzież. No coś niespotykanego. Ja pierniczę. Co to może być? E, świecznik.
Myślałem, że popielnica, ale nie ma tych wcięć. Być może, że świecznik. Szeroka świeca musi być.
Ptaszek. Or...
A co, co to jest, kurcze blade?
Origami. Z papieru. Dom z papieru. Widzowie, liczcie rzeczy na bieżąco. Do tego mini flakonik, płynąca łódka i dwie baterie. Dzisiaj idziemy jak burza. Kolejne skarby, mam nadzieję, przed wami.
Ale nam się wyłania kompletne cudo. Kompletne. <laughs> Idziemy po nie.
Lampa Balladyna?
Baladyna, no co ty, a może Aladyna? Może to jest kula, która przepowiada przyszłość. A to kryształ, ale ciężki. Popielnica. Może być i nawet smok ziejący lodem zamiast ognia.
O, dwa w jednym.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Ale to <laughs> jest kielich.
Ja patrzę, podnoszę, tam to zostało.
Kwiat.
Urwał czy co?
Kwi- ale urwał kwiatem.
Fajnie.
No, taka zbita mozaika. No cudowne.
Mało, mało spotykane takie e, wzory, kolory.
Lakę nalać ci tutaj trunków.
O, taki kielich to kurde. Na cały wieczór albo na całą dobę.
Albo na cały rok, widzowie.
Albo na cały rok.
Ile już mamy tych rzeczy? Mam nadzieję, że notujecie. Napiszcie w komentarzach, czy uda nam się uzbierać pięćdziesiąt. Taką zdobycz trzeba troszeczkę nakarmić, dodać pikanterii, aby rósł, rósł.
A to ładne jest. Nie?
Tak, i lecimy dalej. Hej, Fortuna!
Hej, hej widzowie, za rogiem macie kryształowe cuda, a ja tutaj zostanę i pogrzebię trochę w koszu.
Dobra, dzięki. Jasny gwint. Kolejny karton. Cóż za wys-, cóż za wysyp. I, ej,
A to jest, to jest chyba na tort, nie?
tak.
Nie wiem, jak to, jak to się nazywa.
U F O tortowe.
Tort się na tym kładzie.
Zakurzone lekko, ale nie patrzmy na to, nie myślmy o tym, bo wyłaniają nam się prawdziwe zdobycze.
O, a co to jest?
Wygląda na kryształ z lat P R L. Lakie, ty powinieneś to wiedzieć.
Ale fajne. Fajne wzory, może tak.
Więcej ode mnie. Tak, gwieździste.
Na to wszystko wygląda, że to dawne czasy.
Ja się nie mogę. Prawdopodobnie drugi okaz identyczny do tego pierwszego. No albo bliźniaczy.
To znaczy inne wzory chyba, nie?
To mniejsza o to, ale widzowie, kochani widzowie, to jest w genialnym stanie. Robimy jak zawsze niezawodny test na kryształy.
Ocencie wy. Pstryk, pstryk. No tu już zdecydowanie inny dźwięk. O Jezu, zaraz nie będzie w genialnym stanie.
Hopa, <laughs> zaraz będzie niegenialny.
Kurczę, tak zawsze wykraczam. I jeszcze takie trzy szklaneczki. Trzy szklaneczki. O.
Chciałem się właśnie zapytać, co się z tego pije. Kawę?
Z tego się pije zazwyczaj ocet połączony z olejem.
Aha. Aha.
Ale z dodatkiem dżemu. No i tam można włożyć różne owoce. Yy, powiem tak, widok onieśmiela. Widok wręcz przerasta nasze wyobrażenia. Chcieliśmy znaleźć takie kryształy. Choćby dla naszych widzek, które uwielbiają. Uwielbiają je. No i oto mamy. A co będzie dalej? Ile tych rzeczy łącznie znajdziemy? No to oglądajcie, przekonajmy się wspólnie. Cudowne, cudowne. Dzisiaj na ostro wyciągamy skarby, oby w jak największej ilości. Pierwsza szklaneczka. Uszata.
Kubek.
Kubek na Mikołajki. No to przywędrował do nas z przeszłości.
Lila róż. O.
A ta pani prosto z Francji.
A ja myślałem, że z Londynu.
No i jeszcze jeden taki pucharek w zestawie.
Ciekawe kształty.
A co to za cudeńko?
Tu zakładasz szkło, ale tu jest na prąd. A to jest ala, ala naftowa, prądowa. <laughs> Tak to bym nazwał.
Ile rzeczy już zapisaliście? Normalnie zbieramy, zbieramy. Czy nam się uda znaleźć pięćdziesiąt rzeczy skarbów? O, zobaczcie.
O, jaki ładny, zobacz.
Bajkowe, Kubuś Puchatek, pierwszy krawacik.
To chyba taki młodzieżowy, jak z Kubusiem.
I jestem yy, zajefajny. Żabka, która mnoży pieniądze. No powiem ci, że na wesele możesz iść.
Tak?
Trzy sekundy ciszy. Ludzie wyrzucają do śmieci Matkę Boską. Bozie, rzecz jasna, uratowaliśmy.
No i mamy, mamy poważną rzecz. Mianowicie baterię. Samolocik. Lakie, coś dla ciebie.
Tak, węża odkręcimy i zostawimy samą baterię.
Ale to jeszcze nie koniec. Mamy przesympatyczny obrazek. Zgadujcie razem z nami, co jest ukryte i jaki obraz przedstawia. Typuję, że to będzie Jezioro Marzeń.
Ja typuję kwiaty.
A widzowie, co typujecie? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dziewczynka na jeziorze, wyczekująca kaczuszki.
Nastąpiła cisza.
Ta cisza wiele mówi.
Gango Olsena, zobaczcie na dole, na dole.
Hmm. Zobaczcie to. Ojejka.
Baranek.
Baranek przywędrował z totalnego remontu.
Chyba z gór przywędrował, co? <laughs>
O, tak mnie postaw, tak na barana. Jak, fajnie wyglądam?
<laughs> Dobra.
Fajnie wyglądasz, fajnie.
Halo, halo. Siemano pajac. Wydobędziemy cię na zewnątrz.
Do, do którego mówisz, kur...
Mm, oj, ja cię kręcę. Zobacz, jaki klaunik. Będzie nas zabawiał, widzów zabawiał.
A co, ty z cyrku uciekłeś? Co? Klaunik skarbonka chyba, coś takiego.
Fajne cudo. No, fajne cudo. Włoski na blond. Czy uda nam się znaleźć pięćdziesiąt rzeczy na śmietniku? Sprawdzą widzowie. Czy mówisz prawdę? Powiem krótko, będzie się działo. Pudełko po biżuterii, od biżuterii i biżuteria jest. Jest biżuteria.
Fajne.
Oliver Bierhoff.
Naszyjnik?
<laughs>
Korale.
To nie. Y, tutaj możliwa, możliwa zdobycz.
Czekaj, e, cyrkiel.
Cyrkiel, zgadza się, i dodatki różne.
Kurde, na początku myślałem, że to strzykawki.
Komplet.
No, czy znajdziemy kolejną biżuterię? Grzeb, grzeb. Grzebanie w śmieciach to nie wstyd, ale nie jajka. Wyczuwam dalszy potencjał. No, no, no też.
Na dokumenty.
Organizer. Podwójny. Plastelina sześć kolorów, nietoksyczna, a więc zdrowa. Zgodnie z opisem. Do tego prawie kompletne, sześciokątne pastele olejne do kolorowania, zostawione być może przez Amelkę. To nie koniec zaskoczeń, farby plakatowe dwanaście kolorów. No jedenaście, brakuje jednej. Sprawdźmy, czy całe.
Wyglądają na całe.
No mało używane, na pewno mało używane.
Jestem malarzem nieszczęśliwym, zaraz będzie. To jest taka przywieszka do łańcuszka na szyję.
Tak, jeszcze taka błyskotka wyłowiona. Rzeczy się powiększają. Liczba.
Fajne kolory. Kobiety się najbardziej na tym znają.
Ludzie wyrzucają do śmieci nawet okulary. I to solidne okulary.
Tylko ciekawe, na czyje oczy by pasowały. Wzrokowo.
Do tego mamy fotelik samochodowy dla dziecka.
Na mnie trochę za duży. Pasy bezpieczeństwa i jedziemy.
Wow, a co powiecie na te buciki, widzowie? Co powiecie na różowe, lilowe yy, godziny? I do tego w genialnym, mistrzowskim stanie. Rozmiar czterdzieści. No jasne, jasne. Zbieramy jak kulki Pac-Man. Pierwsze. Adidasy drugie.
Ja na kolanach chodzę. Yy, Am, Am, Andora i Malezja.
To jakieś,
Trzecie. Porozrzucane. A to wszystko dla tej pani. Dla Ani, Zuzi, Danusi, Kasi, Weroniki, Wiktorii. No i wszystkich naszych widzek. Cześć, cześć. Strażniczka śmietników. I jedziemy, jedziemy dalej. Ta reklamówka i to znalezisko tak samo będzie cudowne.
to jakieś świecidełka na prąd. To są takie żarówki. Tu jedna różyczka spadła, trzeba ją obłożyć.
Tak, i białe róże, różowe róże. Co to ludzie nie wymyślą? Fantastyczne, fascynujące widoki. A czy te bąbelki zaświecą? Właśnie sprawdzamy razem z wami. Oczekiwanie na światło. Wow, zobacz to.
A fajnie świeci.
<laughs> Ja pierniczę.
Fiolet.
Fioletowo. Ale dyskoteka, nie?
Pana Jacka.
Niesamowite. Śmietniki zaskakują takimi wrażeniami. Ten widok jest nieziemski. Uwierzcie. Zresztą widzicie. Jeszcze więzienna <laughs> koszulka, koszuleczka. Nautika. Serio? Śnieżna choinka w marcu, tego jeszcze nie grali. Jensen.
Do góry kołami.
Jak to skomentujesz?
No teraz jest Wielkanoc. To.
Na Wielkanoc mówisz? One są na baterię, więc zaraz zobaczymy, czy ta choinka zasypie nas śniegiem. Odpalamy, widzowie. Czekamy na ten efekt. Jest efekt. <laughs> Jest efekt. Ma różne trybki. Że Boże Narodzenie już niedługo, za kilka miesięcy. Idziemy na następny śmietnik. Tam również emocji nie zabraknie. A są i osłonki na doniczki. Wyjmę, bo jest ich duża ilość. I oto mamy całość. Niektóre wiszące.
Ale nie mogło też zabraknąć wytrzepania tej torebki, bo ona ogólnie już nie nadaje się do, do chodzenia z nią. <laughs> Zazwyczaj w takich właśnie poszarpanych znajdują się różne cudeńka.
Patrzę, czy zamki zwolnione.
Oczekiwanie na najlepsze. No proszę, proszę, Jensen, wytrzep to, co masz wytrzepać. W tym momencie niech lecą, niech leci grad, grad deszczu.
Nie chciał polecieć.
Torebkomania. A takie torby prosto z piwnicy wyrzucone, przyleżało no z pięćdziesiąt lat. Jak pięćdziesiąt skarbów, które musimy, możemy znaleźć. Torba w torbie. Zajrzysz.
A w tej torbie jeszcze jedna torba.
Papiery. Reklamówki. O, trzypanko. Nasz koszyk z poprzedniego odcinka zbiera rzeczy.
Poczekaj, poczekaj. To mnie blokuje.
Grzybowy. Tam w tle. Dobra. Trochę go żeś odświeżył. Torba odświeżona. Ochraniacze. I jedziemy z fantami.
Powiedz mi, jak się to nazywa.
To jest zabawka dla pieska.
A może być za pieska.
Nie dość, że podgryza, to jeszcze z niej pije.
Być może być, dlaczego nie zgadzam się.
Widzowie, tu by pasowało ją kulą, nie? No i teraz genialnie to wygląda.
Tylko niestety torta zjedli.
<laughs> Tak.
Musimy nowego upiec.
A może tak e, smycz ze śmietnika? Myślicie, że zadziała, czy będzie sprawna? I co? Jak ocenię swoim, jak zawsze, fachowym, pieskowym okiem?
Działa.
Działa, tak?
I nawet zaczaskuje.
Zaprezentuj. I zwiń.
I stoi.
<laughs> Ja mówię, że działa.
Działa.
No, dajesz, w dół. Wow, jaka szybkość.
Działa.
Szybkość, prędkość światła. Dobra, no to działa, wszystko jasne. Plecak zapełniony. Koszyk zapełniony. Czy finalnie udało nam się uzbierać pięćdziesiąt skarbów? Dajcie znać w komentarzach. A może w przyszłości będzie kolejne wyzwanie i sto rzeczy. Pa, pa.